Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. Dziś gościmy w Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Jankowicach Wielkich na Opolszczyźnie. Żniwa definitywnie za nami. Dziś rozpoczynamy siewy rzepaku. Pole, na którym teraz jesteśmy, o powierzchni 75 hektarów, zostanie obsiane rzepakiem ES Capello z małym wyłączeniem, że pierwsze 15 hektarów tu od autostrady A4 obsiejemy ES Capello, ale w wersji Protect. ES Capello Protect, co to jest? ES Capello Protect to unikatowa kombinacja dwóch odmian rzepaku pomieszana ze sobą. Z jednej strony jest to standardowa odmiana ES Capello w ilości 1,5 miliona żywych nasion w opakowaniu, a dodatkowo dołożone jest 100 tysięcy nasion odmiany ES Alicja. Jest to odmiana bardzo wczesna, jedna z najwcześniejszych odmian będących na rynku. Jaki jest cel i założenie tego? Otóż ES Alicja, jako ten rzepak bardzo wczesny, zakwitnie około 10 dni wcześniej niż ES Capello i będzie on stanowił swoistą zachętę, taką naturalną ochronę ES Capello przed słodyszkiem rzepakowym. Chrząszcze słodyszka rzepakowego w pierwszej kolejności zaatakują ES Alicja, chroniąc naszą podstawową odmianę ES Capello. Sama idea Capello Protect jest całkowicie nowym pomysłem, a ma on na celu zachęcenie producentów rolnych do stosowania bardziej przyjaznych środowisku rozwiązań. Przede wszystkim mamy tą możliwość ograniczenia stosowania pestycydów. No co za tym idzie korzyść ekonomiczna, ale to, co jest zapewne najważniejsze, to jest ograniczenie negatywnego wpływu na środowisko naturalne.
Oczywiście tego pola nie pozostawiamy sami sobie. Będziemy na to tutaj bardzo często wracać, obserwować już od wschodów, jak tutaj Capello Protect się zachowuje aż do przyszłego roku, do żniw. Szczególne nastawienie na ten okres kwitnienia, gdzie będziemy mogli skutki całej tego pomysłu, tej idei zaobserwować.